Witam w drugiej odsłonie remontu łazienki, gdzie prace remontowe wykonane, zostały jeszcze meble, lustro i inne wykończenia. Zapraszam. Planując wygląd łazienki, już wcześniej ustaliłem, gdzie chcę mieć meble. A więc tak, szafka wisząca, dla niej miejsce jest w rogu przy lustrze, mam tu trzydzieści pięć centymetrów do oświetlenia. Niżej przy wannie spokojnie zmieści się szafka wisząca z umywalką o szerokości pięćdziesiąt centymetrów. Natomiast za wanną jest miejsce na słupek o szerokości trzydzieści pięć centymetrów. Zatem potrzebuję jakichś nowoczesnych białych mebli, najlepiej w zestawie i dobrej marki. A jak dobra marka, to krakowska fabryka armatur K F A Armatura, która jest wiodącym producentem w branży sanitarnej w Polsce. Z oferty wybrałem białe meble z kolekcji Maracana, słupek i szafkę wiszącą oraz szafkę z umywalką. Po kilku dniach przyjechała cała paczka ze sprzętem. Oprócz mebli zamówiłem jeszcze umywalkę pięćdziesiątkę oraz baterię umywalkową i wannową. Rozpakowałem paczkę i wniosłem całą zawartość do domu. Montaż zacznę od szafki wiszącej. Jej rozmiar to szerokość trzydzieści pięć centymetrów, wysokość sześćdziesiąt, a głębokość trochę ponad dwadzieścia. Jak widać, wszystko jest w częściach i jak ktoś nie składał nigdy żadnych mebli, to mógłby się przerazić. To zaczynamy montaż pierwszej szafki. Wcześniej zapoznałem się z instrukcją i według niej należy zacząć od korpusu, od boków. Tutaj mamy cztery otwory, dwa z nich przy brzegach są nieco szersze. Wcisnąłem w środek klej do drewna Wikol i trzeba tam wbić takie oto drewniane kołeczki. W pozostałe dwa otwory wkręcę takie śruby z trzpieniem. I z drugiej strony zrobiłem to samo. Klej, drewniane kołki montażowe oraz śruby. W drugiej bocznej płycie powtórzyłem te same czynności. Jak widzicie, podłożyłem coś pod płyty, żeby ich nie porysować. Śruby wkręcić można również wkrętarką, trzeba jednak robić to z wyczuciem, żeby nie przekręcić otworów. Pierwsze zadanie wykonane, jedziemy dalej. Na górze są takie dwa małe otworki. Przymocowałem do nich śrubkami zawieszki do szafek. Tak będzie wisiała szafka. Musiałem zdecydować jeszcze, po której stronie mają być drzwiczki. U mnie na lewej ściance, tak żeby otwierały się na ścianę w łazience. Przykręciłem więc dwa zawiasy, które będą później trzymały drzwiczki. Kolej na górną i dolną płytę. Tam, gdzie będą połączone drewnianymi kołkami, wcisnąłem klej i połączyłem z bokiem szafki. Teraz takimi okrągłymi zaczepami trzeba spiąć te łebki śrub. Wciskamy zaczep tak, żeby cały wszedł i kręcimy w prawą stronę. Tam w środku zaczep złapie łepek i płyty są mocno ściągane razem. Tak połączyłem cztery śruby. Wcisnąłem z drugiej strony wikol, tam gdzie drewniane kołki. Założyłem tył szafki, wsunąłem w tą podłużną szczelinę i teraz drugi bok nacelowałem w otwory, wcisnąłem, dobiłem i mamy korpus złożony.
A z drugiej strony oczywiście cztery śruby pościągałem zaczepami. Obróciłem szafkę, sprawdziłem, czy wymiary po przekątnej są takie same i przybiłem gwoździkami tył do mebla. To jeszcze drzwiczki. Odchyliłem zawiasy i założyłem frontową płytę, przykręciłem małymi wkrętami. Do drzwiczek przykręciłem uchwyt, pozostałe otwory pozakrywałem zaślepkami i pierwsza szafka złożona. Na razie zajmę się dalszym montażem, później będę wieszał. I druga w kolejności szafka Maracana podumywalkowa pięćdziesiąt. Rozpakowałem elementy, zapoznałem się z instrukcją i jedziemy. Tutaj też zaczynam od boków. Na razie wszystko podobnie jak wcześniej, a więc klej i drewniane kołki, kołek wkręcany i na górze wróg zawieszka. Teraz zamontuję prowadnicę z systemem spowalniająco-domykającym. Wkręt według instrukcji długość szesnaście milimetrów. Ustawiłem do nawierconych otworów i przykręciłem dwie prowadnice. Drugi bok szafki, oczywiście wszystkie elementy tak samo. Trzeba te boki połączyć razem. Nie ma tutaj takiego tyłu jak we wcześniejszej szafce, tylko poprzeczka na plecy, poprzeczka między szufladami oraz płyta na spód. Żeby połączenie było mocne, to jeszcze skręcam tymi zaczepami i z drugiej strony klej i drugi bok. Szuflady to taka drobna układanka. Ułożyłem, żeby wszystkie otwory do śrubek pasowały do siebie. Na spód idzie płyta i długimi wkrętami poskręcałem. Wszystkie otwory mamy oczywiście ponawiercane, także nie ma możliwości, żeby coś popsuć. Ważne tylko, żeby elementy dobrze dopasować. Małymi wkrętami przykręciłem spód. Front szuflady ma dwa otworki, które dopasowałem do tych w szufladzie i skręciłem razem. Na koniec zamocowałem uchwyt. Szuflada złożona. Na prowadnicach są nakrętki, którymi można wypoziomować szufladę. Z tyłu mamy otwory, w które wciskamy haki z prowadnic i szuflada zamocowana. Górna szuflada fabrycznie jest złożona, dokręciłem tylko front. Pozostał ostatni słupek, ale postaram się już Was nie zanudzić, bo wszystko wygląda podobnie. Położyłem boki i najpierw wkleiłem drewniane kołki w szersze otwory, przykręciłem śruby montażowe, górne zaczepy oraz zawiasy. Już przy trzeciej szafce łatwo dojść do tego co i gdzie, nawet bez instrukcji. Następnie wcisnąłem poprzeczne płyty, nie zapominając o kleju tam gdzie kołki, i założyłem drugi bok. Skręciłem razem. Przybiłem tył, przykręciłem zawiasy do drzwiczek, uchwyty I szafki mam złożone. W takim razie idziemy do łazienki z pierwszą szafką wiszącą. Zmierzyłem odległości do zawieszek od brzegów szafki, a wieszał będę na haczyki, choć w zestawie z meblami są takie szyny do montażu, ale je może wykorzystam później. Przyniosłem wymiary, w którym dokładnie miejscu mają być haczyki, oczywiście w poziomie, i wiertłem ósemką zrobiłem otwory. Wbiłem koszulki i wkręciłem haczyki. Jak idzie ciężko, to wspomóc trzeba się kombinerkami. No i co? Założyłem szafkę, musiałem zrobić otwory i przyciągnąć przewody, a kręcąc śrubami w zawieszkach wyregulowałem położenie szafki. Wyregulowałem jeszcze drzwiczki na zawiasach i założyłem półkę. Teraz szafka z umywalką nablatową Orne pięćdziesiąt. Zawieszę ją na wysokości tak między osiemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć centymetrów od podłogi, ale wcześniej muszę założyć zaworki. Górna szuflada w szafce jest krótsza i widać, że zaworek nie będzie na pewno przeszkadzał. Zakręciłem wodę i przykręciłem zawory. Przyłożyłem szafkę, jest ok. Umywalka ma trzynaście centymetrów, a więc odjąłem od ustalonej wysokości i górna część szafki wychodzi mi na spoinie. Do haka będzie siedem centymetrów niżej, także zaznaczyłem wysokość dla kołka. Przyłożyłem szafkę i zaznaczyłem położenie kołków z dwóch stron. Tutaj też zawieszę szafkę na kołki z hakiem, tylko że grubsze o średnicy dziesięć milimetrów. Wywierciłem otwory, znowu nabrudziłem, nie zakryłem też zaworków. Może się nie nasypało, ale lepiej było zakryć. No nic, wysprzątałem i wbiłem koszulki. Wkręciłem haki i zawiesiłem szafkę. Kręcąc śruby w zawieszkach, przyciągnąłem mebel do ściany. Drugą śrubą wyregulowałem poziom i położyłem umywalkę. Teraz montaż baterii. Angelit to jednouchwytowa bateria stojąca w kolorze biały chrom. W paczce oprócz samej baterii są niezbędne akcesoria oraz spust umywalkowy typu klik-klak. Najpierw założyłem uszczelkę na spód baterii i wkręciłem wężyki. Delikatnie dokręciłem kluczem, ale nie można tego robić na siłę. Następnie od drugiej strony wsuwam wężyki, kładę gumową i metalową podkładkę. Celuję taką śrubą w gwint baterii, wkręcam śrubę i blokuję nakrętką.
Ustawiłem równo baterię i dokręciłem mocniej śrubę i nakrętkę. Dobra, przykręciłem dosyć solidnie, ale też pamiętajcie, że to ceramika i nie robimy nic na siłę, żeby nie pękło. Obróciłem umywalkę, bateria nie rusza się, jest w porządku. To jeszcze trzeba podłączyć pod zaworki. Lewy wężyk do ciepłej, prawy do zimnej. Nakręciłem ręcznie i delikatnie kluczem. To teraz syfon, który szybko złożyłem, kwestia wprawy. W otwór umywalki wsunąłem korek z uszczelką, od spodu również uszczelka oraz nakrętka. Skręciłem kluczem. Założyłem syfon i to, żeby się podłączyć do odpływu, to często są kombinacje. Ta rurka elastyczna akurat jest za długa, ale pojechałem do sklepu i teraz jest taki wybór kolanek, przejściówek, że spokojnie można sobie poradzić w każdej sytuacji. Podłączone. Zatem odkręciłem zaworki. Zamknąłem korek, napuściłem wody, otworzyłem korek i trochę cieknie. Dokręciłem mocniej kluczem nakrętki w syfonie. Czasem też może uszczelka źle się ułożyć, a zdarzają się również wadliwe syfony. No ale już za drugim razem jest dobrze. Jeśli przerabialiście hydraulikę, to pamiętajcie o odkręceniu sitka, które jak widzicie trochę się zapchało. I spuśćcie nieco wody. Założyłem szufladę, wszystko gra, nic nie przeszkadza. Umywalkę należy jeszcze przykleić do szafki i do ściany, żeby była stabilna. Pozostał słupek. Zaznaczyłem, żeby był równo z szafką przy lustrze, ale słupek zawieszę na takie kawałki szyny, które mocuje się do ściany, a haki z zawieszek będą się na nich opierały. Przyłożyłem do wieszaka i sprawdziłem, na jakiej wysokości oraz w jakim odstępie od siebie mocować. Zaznaczyłem, gdzie wiercić, zrobiłem otwory i zamocowałem pierwszą blaszkę. Zaznaczyłem, gdzie ma być druga i zamocowałem. Jeśli dobrze, dokładnie to zrobimy, to z zawieszeniem szafki nie będzie żadnego problemu. No, tylko trochę krzywo wisi. Wystarczy wyregulować i już w porządku. Poza tym regulacja drzwiczek i na koniec półeczki. Coraz bliżej końca. Lustro zamówiłem na wymiar i przykleiłem naklej do luster. Zostawiłem tak po milimetrze luzu, żeby nie było na sztywno. I obok drugie. Bateria wannowa tej samej serii co umywalkowa Angelit. Zdjąłem starą, oczywiście wcześniej zakręciłem zawór i zakładam nową.
Musiałem dobrać odpowiednie rozety, nie za duże, i żeby zakryły te wystające ze ściany krzywki. Nakręciłem rozetki i teraz bateria. Nie mogłem znaleźć odpowiedniej wielkości klucza płaskiego i przykręcałem żabką, jednak wcześniej nakleiłem na szczęki kawałki kartonów, żeby nie uszkodzić farby pokrywającej nakrętki. Delikatnie przykręciłem. Tuż obok słuchawka prysznicowa. I działa. Ten model baterii wannowej jest o tyle nietypowy, że nie ma przełącznika natrysku, a całe sterowanie jest w uchwycie. Jest to ciekawe rozwiązanie, bateria ładniej wygląda, łatwiej się ją czyści i jeden element mniej do zepsucia. Uchwyt do góry i obrót w lewo steruje ciepłą i zimną wodą z baterii, natomiast w pozycji dolnej i w prawo załącza się natrysk i w tym położeniu regulujemy temperaturę wody. Przy suficie zamontowałem głośniki, a na sam koniec położyłem silikony. No i udało się, łazienka całkowicie zmieniła swoje oblicze. Białe ściany, sufit i imitacja drewna ładnie pasują do siebie, a nowoczesne meble świetnie uzupełniły wnętrze. Jest całkiem sporo miejsca na przechowywanie łazienkowych gadżetów, ręczników i tym podobnych. A mini wieża umili niewątpliwie wieczorne kąpiele. Lustra nieco powiększyły tę łazienkę, kilka zielonych dodatków jak ręczniki, świeczki, kwiatki, to już takie bajery, ale zawsze dodają też trochę uroku. Ja ogólnie jestem zadowolony z efektu końcowego, gdzieś tam w głowie miałem taki właśnie projekt i udało mi się go zrealizować. Ile może kosztować tak zrobiona łazienka? Nie liczyłem dokładnie, ale deska, meble, wanna, lustra, parapety, gładź, farba, oświetlenie i wiele innych drobnych rzeczy to koszt około trzech do czterech tysięcy złotych. Robocizna często drugie tyle. Czas pracy od dwóch do trzech tygodni, zależy kto, jak i ile pracuje. A jak Wam się podoba, piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.